Przyzwyczajeni jesteśmy do faktu, że za energię elektryczną dostarczaną do nas z elektrowni musimy płacić. Istnieje jednak sposób, aby w naszych gniazdkach płynął prawie zupełnie darmowy prąd. Prawie, bowiem jego wyprodukowanie faktycznie będzie za darmo, jednak najpierw trzeba zakupić dość drogą instalację. Mowa o ogniwach fotowoltaicznych, często mylnie zwanych solarami.
Ogniwa fotowoltaiczne zdaniem ekspertów są przyszłością domowej energetyki. Kosztujące coraz mniej instalacje obecnie są w stanie wytworzyć energię elektryczną, która w znacznym stopniu spełnia zapotrzebowanie domu jednorodzinnego. Co więcej, niewykorzystany prąd można sprzedać do sieci, uzyskując jednocześnie ulgę w opłatach.
Teraz wchodzimy w okres innej ekonomiki. My nie płacimy tylko za dostawę energii, energii elektrycznej, ciepła, paliw transportowych, ale możemy inwestować. To jest właśnie różnica. Inwestujemy w źródła, inwestujemy w technologie. Technologie, których jeszcze parę lat temu nie było.
Obecnie takie technologie są jednak nadal dość drogie, nawet pomimo sporych dofinansowań ze strony państwa. Najefektywniejsza instalacja oparta na ogniwach ma jak największą powierzchnię, dlatego też najlepsze efekty uzyskuje się po zamontowaniu na płaskich, dużych dachach, takich jak Gminnego Ośrodka Sportu w Pawłowicach.
Nasze solary pracują dopiero od miesiąca i kilku dni, także efektów na razie wielkich nie ma, ale na dzień dzisiejszy już ponad 250 kWh wyprodukowały energii, którą w całości zużyliśmy do podgrzania wody w zbiorniku wyrównawczym na terenie naszej krytej pływalni Wodny Raj.
Energii, która nic nie kosztowała. Jednak decyzję o montażu instalacji na budynkach mieszkalnych każdy musi podjąć samodzielnie. Należy bowiem sprawdzić, czy jej koszty zwrócą się w najbliższych latach. Warto pamiętać, że energia elektryczna pochodząca z ogniw może być wykorzystana do bardzo wielu celów, w tym nagrzewania wody czy małych pomieszczeń. A to przyczynia się do obniżenia niskiej emisji, z którą walczą niemal wszystkie gminy naszego regionu, włącznie z mieszkańcami Pawłowic.
Korzystają w sposób śmiały, odważny. Dofinansowania robimy od roku 98. Zaczęliśmy od pieców, potem solary, potem pompy cieplne, oczywiście kotły gazowe, jak to jest też celem tych działań jest likwidacja niskiej emisji. Uważam, że w naszej gminie jest dobrze, duży postęp, ale jeszcze musimy trochę nad tym popracować, żeby osiągnąć efekt, a tym efektem chcemy, żeby było czyste powietrze.
Rzeczywistość pokazuje jednak, że zawsze znajdzie się ktoś, kto czyste powietrze pojmuje nieco inaczej.